Nie wyrażam zgody na demontaż mojego płotu tutaj wzdłuż i założenie innego płotu w to miejsce. Wtedy, gdy robili tą drogę tutaj wewnętrzną, to przyjechali koparką i nie pasowało im, uszkodzili mi płot tam na końcu. Wywalili mi chyba 6-7 metrów płotu uszkodzili. Do tej pory tamten płot jest nienaprawiony. Tutaj, wtedy kiedy zakładali panele, w tym obok, to wziąłem tutaj i zobaczyłem o 19 moją gęś jedyną, która stała i czekała na mnie, ponieważ ją wypłoszyli tutaj stąd. I podejrzewam, że to ci, co zakładali panele, polowali na gęś, dlatego że wcześniej też wzięli i ją, tą gęś, chcieli złapać, a ona uciekła, bo była szybka i uciekła. No i czekała na mnie tu pod tym, tu czekała na mnie pod drzwiami cały czas, żeby wejść. Nie gryź mnie, Gutek. Gutek, Gutek, nie gryź mnie. Gutek, bo cię za skrzydełko złapię. Gutek, ty paskudo jedna, ty. Gutek! Gutek, już cię nie ma. Gutek! Uciekaj. Uciekaj. Uciekaj, Gutek. Uciekaj. No. I tam dziura w płocie była, zrobili dziurę w płocie wtedy, kiedy te panele zakładali. No i było 6 jajek w kurniku, później patrzę, są tylko 2 jajka. I ten jeden z tych pracowników ewidentnie się tutaj do mojej gęsi przyczepiał. Przyczepiał się tu, straszył gęsie i stał. Tutaj zrobili za 40 tysięcy doprowadzenie, kosztuje 40 tysięcy doprowadzenie kanalizacji. Zrobili 10 metrów, gdzieś 5 centymetrów wyżej od nawierzchni i to się zapadło, teraz jest poniżej. Zrobili to w ciągu jednego dnia. Wykopali, zalali. Znaczy nie przyłącze, tylko wykopali i zalali tą dziurę w ciągu jednego dnia. No i tu się robi wklęsiniak. To kosztuje 40 tysięcy podobno minimum, tak się dowiedziałem.
Jak robili tą drogę jakieś 5 lat temu, nie, chyba nie, w 15, no gdzieś 5 będzie lat temu przy zakładaniu kanalizacji, to na całej długości drogi pod spodem zrobili wylewkę betonową o grubości 10 cm. Tutaj jak to robili, to wylewki nie zrobili, tylko nasypali na górze i tak zostawili. No tak, bo później przyjdą z tego zarządu dróg i zrobią i naprawią i to będzie się pieprzyło, a tam z tamtej strony po prawej biegnie, po lewej mojej biegnie instalacja gazowa, która jest, ta instalacja gazowa, która jest w ulicy. I tak będą jeździć, to ją uszkodzą. Także nie wyrażam absolutnie zgody na zrobienie tutaj tego płotu na tym. Jak sobie dobre rady, to ja nie będę udzielał. Nie chcę i koniec. Dziękuję.